Jaka manga powinna wrócić na polski rynek w tym roku? Wczoraj rozmawialiśmy o nowych mangach, które powinny się pojawić w Polsce, ale co z tymi, które potrzebują dodruku albo nowego wydania? No i jeśli nowe wydanie, to na przykład ekskluzywne, tak jak Cześć Michael, albo po prostu odświeżone jak GTO. A jeśli chodzi o dodruki, no to po prostu powrót do regularnej sprzedaży, tak jak w przypadku Light Novelek z Tokyo Ghoula, albo sprzedaż w dodrukach na życzenie, jak w przypadku Pandora Hearts. Po pierwsze, bardzo bym chciał, żeby manga Tu Detektyw Jest, czyli jedna z pierwszych mang wydawanych przez Waneko, tak samo jak Cześć Michael, została właśnie jak Michael potraktowana. Po drugie, powinniśmy dostać dodruk serii Pamiętnik Przyszłości, czyli Mirai Nikki, no bo ta seria jest po prostu kultowa. I tak naprawdę dzięki Mirai Nikki zaczęliśmy lubić Yandere. Bardzo chętnie bym zobaczył nowe wydanie mangi Hellsing. To wydanie bez problemu można kupić, no ale myślę, że tej serii by się przydało odświeżenie i większy format. I co do nowych wydań, bardzo chętnie bym zobaczył nowe wydanie mangi Dr. Slump. Jest to manga od autora Dragon Balla Akiry Toriyamy i była lata temu wydawana w takich dosyć małych tomikach. I z tego, co pamiętam, nawet nie wyszła w całości po polsku, więc tutaj definitywnie by się przydała nowa wersja. Jest jeszcze jedna manga, którą dawno temu wydawał Egmont i mowa o Gunsmith Cats. Jest to manga o dwóch kobietach, które w dzień prowadzą sklep z bronią, a w nocy zamieniają się w łowczynie nagród. Ta seria mi się naprawdę bardzo podobała, ale to wydanie miało troszkę problemów, no i aktualnie nie jest w ogóle dostępne. No i warto wspomnieć, że dodruki na życzenie są raczej łatwe najczęściej do wykonania pod względem technicznym, bo robota, całe tłumaczenie zostało już kiedyś zrobione. A nowe edycje oczywiście wymagają więcej roboty, bo trzeba przygotować coś na nowych materiałach, czasami coś inaczej przetłumaczyć, no i dostosować to do innego formatu drukowania.